Czy możliwe jest zdalne sterowanie teleskopem, który jest czternaście tysięcy od centrum dowodzenia? Okazuje się, że tak. Od kilku miesięcy udowadnia to Instytut Astronomii Uniwersytetu Zielonogórskiego, który prowadzi obserwacje nieba prosto z farmy teleskopów w Chile. Dlaczego właśnie tam nasi naukowcy zdecydowali się zamontować sprzęt najnowszej technologii? To tłumaczy profesor Andrzej Maciejewski, dyrektor Instytutu Astronomii Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Są tam jedne z najlepszych na świecie warunki obserwacyjne, to jest y, duża wysokość nad poziomem morza, suche powietrze, trzysta dwadzieścia dni pogodnych w roku, gdzie w zasadzie się nigdzie takich warunków nie osiąga.
Jak się okazuje, Uniwersytet Zielonogórski jest jedną z zaledwie dwóch polskich uczelni, które mogą pochwalić się tego typu sprzętem i obserwacjami właśnie w tym miejscu. Drugim ośrodkiem jest Uniwersytet Warszawski. A jakie są główne zadania teleskopu ROTUZ z Zielonej Góry? O tym mówi doktor Michał Żejmo, główny operator teleskopu.
Głównym zadaniem tego teleskopu jest wykonywanie obserwacji w ramach naszych projektów naukowych, takich jak obserwacje planet pozasłonecznych czy planetoid w naszym Układzie Słonecznym, czy też udział w projekcie, bardzo ważnym dla nas projekcie obserwacji obiektów na orbicie okołoziemskiej dla Europejskiej Agencji Kosmicznej.
Dodajmy, że teleskop Uniwersytetu Zielonogórskiego działa w Chile od października tego roku. Wcześniej ROTUZ znajdował się na farmie teleskopów w Hiszpanii.
No to jest jeden z najczęściej fotografowanych obiektów głębokiego nieba na świecie. Tak mi się przynajmniej